Na przełomie lata i jesieni 2025 roku sztuka włókna po raz kolejny zagościła w galerii na poddaszu Muzeum Anny i Jarosława Iwaszkiewiczów. To już czwarta odsłona cyklu Tkanina w Muzeum, który z roku na rok przyciąga coraz większe grono miłośników sztuki współczesnej, a zwłaszcza tej tworzonej z nici, włókien, faktur i wyobraźni. Tym razem motywem przewodnim wystawy stał się horyzont, granica między tym, co widzialne, a tym, co ukryte. Artyści zaproszeni do udziału w ekspozycji próbują uchwycić to, co znajduje się w jego obrębie i poza nim. Każda praca to osobna opowieść, to próba spojrzenia dalej, głębiej, z innej perspektywy. Na wystawie prezentowane są dzieła 16 twórców, wykonane w różnorodnych technikach, od klasycznego gobelinu, przez folowanie, druk na tkaninie, aż po autorskie, eksperymentalne formy. Większość prac powstała specjalnie z myślą o tej ekspozycji, co czyni ją jeszcze bardziej wyjątkową, aktualną i pełną osobistych refleksji. Jak w poprzednich edycjach udział w wystawie biorą artystki z różnych stron Polski, głównie związane z sekcją tkaniny Okręgu Warszawskiego Związku Polskich Artystów Plastyków. W tym roku postanowiliśmy sięgnąć jeszcze dalej, poza horyzont geograficzny i zaprosiliśmy do udziału artystkę z Bostonu, Anię Gilmore, której twórczość doskonale wpisuje się w temat wystawy. Serdeczne podziękowania kierujemy do Muzeum w Stawisku za gościnność i otwartość, do Okręgu Warszawskiego ZPAP za objęcie wystawy patronatem, a przede wszystkim do wszystkich artystek za ich pracę, zaangażowanie i entuzjazm, dzięki którym ta wystawa mogła się wydarzyć. Wystawa jest czynna do 31 października. Zapraszamy do zanurzenia się w świat sztuki włókna, świat, który nie kończy się na powierzchni, ale prowadzi poza horyzont.